Cześć, ja jestem Sandra, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Study English Online. Ten odcinek będzie poświęcony nauce słówek. Bardzo często pytacie mnie, jak uczyć się słówek. Odcinek o tym robiłam już kiedyś. Natomiast dzisiaj skupimy się na tym, jakich uczyć się słówek, ponieważ o to też py- często pytacie i jest to nieraz problemem. Zwłaszcza jeżeli uczycie się angielskiego samemu, bez żadnych kursów, nie na lekcjach, gdzieś tam zaczynacie się tego języka uczyć, zastanawiacie się, jakich uczyć się słówek. Czy zacząć tematycznie, czy może wziąć słownik i uczyć się po kolei wszystkich słówek od A do Z. Kilka dzisiaj porad. Przede wszystkim możecie na sam początek nauczyć się faktycznie tego tysiąca najczęściej używanych słówek w języku angielskim. To są naprawdę najbardziej podstawowe zwroty, czasami czasowniki, rzeczowniki, których będziecie często używać i dzięki którym będziecie potrafili stworzyć już najprostsze zdania. Pamiętajcie, że oprócz słówek trzeba się też po troszeczku uczyć gramatyki. Na początku powoli, zaczynając od odmiany to be, czy odmiany czasownika have czy can, żeby coraz więcej zdań móc budować. Natomiast słówka są bardzo ważne i nawet jeżeli na początku uczycie się głównie słówek i z tą gramatyką jest trochę na bakier, to zawsze pomoże Wam to potem tej gramatyki się też uczyć, bo będziecie rozumieć chociażby przykłady zdań, które będziecie mieć w ćwiczeniach. Jak wybrać te słówka? W internecie znajdziecie wiele list z tysiącem najczęściej używanych słówek w języku angielskim. Faktycznie jest to ten, te są to te słówka, których używa się bardzo, bardzo często w takich codziennych sytuacjach. Nauczenie się tych, tego tysiąca słówek nie da Wam płynności w posługiwaniu się językiem w niemal każdej sytuacji. To wcale tak nie jest. Te tysiąc słówek, jak zauważycie, to są naprawdę podstawowe słówka. I tak jak mówiłam Wam już kiedyś, nawet jeżeli będziecie yy, chcieli porozmawiać z poznanym nowo zagranicznym znajomym o filmie, który widzieliście ostatnio, to tutaj potrzeba już więcej słówek niż te z zakresu tysiąca. Jakich słówek zatem uczyć się potem? Przede wszystkim zacznijcie od słówek, które będą Wam potrzebne. Zastanówcie się, dlaczego uczycie się angielskiego. Jeżeli uczycie się go ze względu na pracę i w pracy musicie tego języka używać, to starajcie się uczyć takich słówek, które będą Wam w tej pracy potrzebne. Jeżeli Wasza praca jest związana z sprzedażą, to nie uczcie się słówek i też sprzedażą na przykład słodyczy, to nie uczcie się słówek związanych z na przykład ochroną środowiska, bo w tej chwili nie będzie Wam to potrzebne. Nauczcie się tych słówek, które są ważne, zastanówcie się, jakich słów używacie po polsku w Waszej pracy i tak samo spróbujcie się ich nauczyć po angielsku. Dokładnie to samo tyczy się każdej innej sytuacji tak naprawdę, bo musicie zastanowić się, po co będę tego języka, po co się tego języka uczę i kiedy będę go używać. Jeżeli chcecie się nauczyć języka, bo wyjeżdżacie za granicę i chcecie poradzić sobie na lotnisku, e, kupić pamiątkę, zapytać o drogę, to uczycie się właśnie takich słówek. Napiszcie sobie, jakbyście to powiedzieli po polsku, znajdźcie sobie odpowiednie słówka i się ich uczcie.
Zatem warto się uczyć tych słówek, które otaczają Was. Jeżeli uczycie się ogólnie języka, tak po prostu, żeby się go nauczyć, zacznijcie od typowych słówek, tak? Czyli e, to, co otacza nas w życiu codziennym. Oklejcie sobie cały dom żółtymi karteczkami, e, nazwy różnych e, sprzętów, mebli, pokoi. To, co na co dzień widzicie, tak? Nazwy zwierząt, nazwy członków rodziny, e, czasowniki, e, takie czasowniki, które e, dotyczące rzeczy, które wykonujecie, dotyczące Waszej pracy, dotyczące Waszego hobby. To wszystko, co jest związane z Wami. Czego nie należy robić, wręcz zakazywałabym tego robić, a z pewnością bardzo odradzam, to jest brać słownik i uczyć się wszystkich słów po kolei. Jednym z pierwszych słów, jakie na jakie natraficie otwierając słownik, będzie słowo liczydło, abacus. Ilu z Was w języku codziennym używa słowa liczydło? Jeżeli uczycie dzieci w szkole podstawowej, to tak. Ale teraz pytanie, czy jeżeli dopiero zaczynacie uczyć się języka angielskiego, to będziecie uczyć anglojęzyczne lub obcojęzyczne dzieci po angielsku i będziecie tego słowa musieli używać? Raczej nie. A więc e, uczenie się ze słownika wszystkich słów po kolei nie ma zupełnie sensu. Zajmie Wam to całe mnóstwo czasu, a poza tym nie ma takiej osoby, która znałaby w danym języku wszystkie, ale to wszystkie słowa. Jest cały zbiór słów związanych ze słownictwem bardzo e, już takim wyspecjalizowanym. Medycyna, prawo, e, technologia, wszystkie te rzeczy to są słówka, których tak, to są pojęcia, których tak naprawdę przeciętny, szary człowieczek nie zna. Nie znacie wszystkich terminów i nazw wszystkich narzędzi, których używa chirurg, prawda? Zatem nie ma sensu otwierać słownika, jechać po kolei i uczyć się tego w obcym języku. Skupcie się na tym, co Was otacza. To jest najważniejsze. I skupcie się na tym, w jakich sytuacjach będziecie języka używać. Polecam Wam uczenie się słówek poprzez słuchanie, oglądanie seriali, filmów i czytanie. Zacznijcie, jeżeli jesteście dopiero początkujący, zacznijcie od prostych tekstów, nawet od bajeczek dla dzieci, od takich książeczek dla dzieci, gdzie głównie mamy obrazki, bo tamte słowa są proste. Wiadomo, tak jak w języku polskim, jeżeli otworzycie elementarz, to tam też na początku mamy proste słowa, bo dzieci dopiero uczą się czytać. Nie znają jeszcze wszystkich liter, dlatego ten zasób słów jest też ograniczony. Dostosujcie ten język do swojego życia, bo tak naprawdę ważne jest, żeby nie uczyć się teoretycznie. Jeżeli uczymy się języka, to po to, żeby go używać. A tak się składa, że najczęściej mówimy o sytuacjach dotyczących naszego życia. To taka mała rada ode mnie dotycząca tego, jakich słówek się uczyć. Na dziś to wszystko. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Piszcie w komentarzach, jaki filmik jeszcze chcielibyście zobaczyć. Na dole w opisie link do sklepu z kursami, a jeżeli chcecie uczyć się ze mną angielskiego przez Skype, to również link i informacje z tym związane są w opisie. Do zobaczenia.